Can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah?
Dzień dobry, witamy w dzisiejszym vlogu Life is a Miracle. Jedziemy na blisko natury. Po drodze mojego brata wyrzucam w Szczecinie, który jest senny. <laughs> Trochę miłości i szczęścia w życiu trzeba. Wesołego, pozytywnego nastawienia. Woohoo! Brat wysiadł, a ja jadę dalej.
Na pełnym rapie. Posłuchaj.
Biegnie świr. Chodź, idziemy jeść. Proszę.
I got big dreams, I'ma do big things. Yeah, you see me on the big screen, looking so clean. I don't move slow, I move fast, right past. If you don't get it back, make the most of it. Become the best that I can. Everybody look at me, I got a plan. You gotta work hard, play hard, do it from the start. 'Cause how you
Nie nadaje się do tego, nie chcę zbierać tej trzciny. Musiałoby być takie jakieś widły z przodu i może by wtedy działało. Ale ja już nie mam siły robić kolejnych rzeczy, kurde. Chociaż można by było tutaj dorobić takie widełki, nie? Kurde bela. Fajny pomysł, ale jednak nie. Narobiłem się, pieniądze wydałem. <laughs> No nic, to się nie spróbuje, to się nie nauczy. Spróbujemy kotwicą. Zaraz pojadę po kotwicę. To nie jest złe, tylko to trzeba zmodernizować. Tu trzeba zrobić takie widełki. Najlepiej to by było grabki poprzyczepiać. Żeby były grabki. Grabki trzeba kupić i przykręcić albo przyspawać. Bierzemy kotwicę, spróbujemy jeszcze kotwicą.
Nie no, lipa, lipa jest, panie, lipa. Chuj co. Jak to kurde robić? Trzeba będzie to zrobić. Poprawić to. Nie wiem. Zobaczymy. Dobra, jedziemy stąd. Stwierdziłem, że posprzątam podwórko. No dobrze, to jesteśmy po pracy. Kochani. No dobrze, to jesteśmy po pracy. Fajnie jest, bo się dzień robi już dłuższy, więc będzie można pracować zdecydowanie dłużej. No, pojechał już motocykl. To niedługo ja też tak pojadę. Mam nadzieję.
Contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah?